Dzień dobry moi drodzy, dzień dobry. Chciałam się z Wami dzisiaj przywitać. Mamy ładny dzionek. Troszkę chyba chłodny, ale zapowiada się ładnie. Moja dzisiejsza stylówka jest w stylu starożytnego Beninu. To jest takie państwo na zachodzie Afryki. Te wzory mi się tak kojarzą właśnie z takimi właśnie malunkami afrykańskimi. I to jest taka sukienka tunika, już ją Wam kiedyś pokazywałam. Założyłam getry, ponieważ wczoraj zmarzłam, bo tak wiał wiatr, a dzisiaj pewnie będzie ciepło i będzie mi za gorąco. No ale cóż, najwyżej, no sukienka jest dość długa, więc może ją po prostu, może nie ją, ale getry po prostu ściągnę i będzie mi chłodniej. No oczywiście nie widać mnie w całości, ale sukienkę ogólnie widać. Ja tu mam jeszcze drugie lusterko z moim aniołkiem. No i tak, moi drodzy, następny dzień. Wczoraj był pierwszy dzień lata, zaczynamy wakacje. Planuję jechać w dwa miejsca. W piątek jest wystawa w galerii w Tychach obok, tak się nazywa, Galeria Obok. To jest chyba na Baczyńskiego, jak dobrze pamiętam, sprawdzałam, bo nigdy tam nie byłam. <clears throat> I moja znajoma ma wernisaż swoich prac. To jest wernisaż Ewy Kozery o godzinie 18 w piątek, więc jeżeli macie blisko z Tychów, z Katowic, to zapraszam Was serdecznie na ten wernisaż. Młoda dziewczyna, która ma już na koncie kilka swoich sukcesów, bardzo inteligentna, bardzo przyjemna, bardzo sympatyczna. No, po prostu ją bardzo lubię. Ogólnie jest z Będzina, może kiedyś się z nią również spotkam, tak na gruncie prywatnym <clears throat> i sobie porozmawiamy jeszcze o sztuce, którą bardzo obydwie lubimy. Także, moi drodzy, w piątek chciałabym właśnie to <clears throat> zobaczyć, ten wernisaż. Zostałam oczywiście zaproszona, ale wstęp jest wolny, można przyjść i sobie pooglądać te jej prace. A w sobotę, moi drodzy, no czas już coś zacząć myśleć o jakimś pikniku. Obiecałam Wam, a ja nie lubię być gołosłowna, żeby zrobić ten piknik w Chorzowie na trawie po prostu, albo gdzieś na ławce. I jadę do Chorzowa, pojadę i rozejrzę się, czy jest taka możliwość, bo jeżeli jest i Można się po prostu posiedzieć, pogadać, poodpoczywać, zrelaksować, to <clears throat> po prostu zrobimy sobie taki mały piknik damski, damsko-męski. Każdy jest mile widziany, więc możemy sobie coś tam porozmawiać. Dobrze by było, gdybyście, jeżeli ja już ogłoszę ten piknik, żebyście napisali mi, kto przyjdzie, bo <laughs> może być tak, że ja się przygotuję na kilka, kilkanaście osób, że sobie posiedzimy, a przyjdzie mi 4000 subskrybentów i będzie impreza, którą trzeba zgłosić i sanepidy, policję, straże pożarne, <laughs> wszystko musi być jak na koncert. Więc moi drodzy, to tak chciałam Wam powiedzieć, że to nie jest tak hop siup, że przyjdziemy sobie, więc trzeba to jakoś zorganizować, żeby nie było później, że grupa jest tak liczna, <laughs> że nam mandaty powlepiają. No może trzeba zrobić jakieś zapisy, nie wiem. No, także moi drodzy, to tak wstępu. Chciałam Wam jeszcze pokazać moje ostatnie prace. Wczoraj Wam na filmie o hasioczkach pokazywałam, dziękuję za to, że powiedzieliście mi, co to jest. Chodzi o to urządzenie właśnie, które nie ma tej końcówki z korbką, to powinna być taka, to tam, że to jest do siekania, taka jakby mini szatkownica. To było na śmietniku, tylko leżało po pierwsze bardzo głęboko i nie mogłam tego dosięgnąć. Po drugie, nie wiedziałam, że to jest od tego. Ja tam dzisiaj pójdę, podejrzewam, że tam już będzie wszystko przywalone, ale wezmę mój chwytak i może wyciągnę tą część. Jeżeli nie wyciągnę, to wczoraj Wam pokazywałam, że będzie z tego lampa i tą podstawkę wykorzystam jako podstawę. Będzie pomalowane, chyba na czarno, tak myślę. Albo zostawić naturalną. Oczywiście można sobie teraz odginać, na wszystkie sposoby lampę sobie będzie można ustawić. Patrzcie, jaki fajny pomysł mi wpadł na szybko do głowy. I tak to zamierzam zrobić. No i mówicie, żebym malowała. No to maluję, no. Zrobiłam serię tańczącej pary tego obrazku, który Kreska, on jest na Instagramie. Tu też jest jego kopia jedna. Więc pokażę Wam, jakie jeszcze wymyśliłam pozy tych par. I nie są jeszcze skończone, bo no nie mam czasu na wszystko. Ale tak wstępnie pokażę Wam spacer tańczącej pary. To jest pierwszy. I to słońce będzie żółte. I to będzie jedyny akcent koloru w tym obrazku. Być może jeszcze buzię pomaluję na beżowo. Natomiast reszta będzie bez koloru. Jest pierwszy. Drugi mi nie wyszedł, nie pokazuję. Tu spacer w deszczu. Tak mi jakoś wzięło, żeby... Tu spacer w drzewach. I tu odpoczynek na plaży. Coś takiego jeszcze. Ktoś mi powiedział, że powinnam być ilustratorką do zdjęć, do książek. Aha, i tu jest ten prawie kopia oryginału. <laughs> Tak wyglądał pierwszy mój oryginał, który wisi u mnie obecnie w mieszkaniu. Tylko parasol jest czerwono-zielony. I to tak sobie wymyśliłam. No i namalowałam tego aniołka na drewnie. Też go Wam pokazywałam w poście. I on mi po prostu urzeka. Ja nie wiem, no wpadłam w samozachwyt tego <laughs> obrazka. Ja bardzo go lubię, nie wiem czemu. Tak mnie jakoś ujmuje. Być może, że ta buzia tego aniołka jest taka figlarna i taka, no tak wyszła, no po prostu. Ja maluję intuicyjnie i tak wychodzą te moje obrazki. To jest anioł kradziej, nie złodziej, tylko kradziej, <laughs> który porwał jabłko z jabłonki. To okienko znalazłam na śmietniku. Ono było od razu, już jest niepomalowane, z deską. Ja ją troszkę tu uzupełniłam szpachlą, bo tutaj już było nieciekawie. I tak wygląda mój aniołek, który kradnie sobie jabłuszko i jest takim trzpiotem, <laughs> że tak powiem. Taki kochany i taki słodziaczek. No po prostu mi się podoba. No może mi się czasem moja praca podobać, nie? Czasem mam tak, że poprawiam i poprawiam i ciągle wydaje mi się, że jest źle i jest źle i jest źle. No i tyle, no.
Zawiesiłam się. <laughs> Dobrze, moi drodzy, życzę Wam miłego dnia. No, mam nadzieję, że będzie ładny, że nie będzie padać. No, w weekend ma być bardzo ładnie. Tak jak mówię, to piątek wernisaż, na który zapraszam. Sobota obadanie miejsca na nasze wspólne spotkanie. Jeżeli to nie będzie możliwe, to po prostu spotkamy się w jakiejś kawiarence na pączku i kawie, jeżeli ktoś będzie chciał przyjść. Możecie zgłaszać swoje terminy, kiedy możecie, kiedy byście chcieli przyjechać, czy miał być to weekend, czy w tygodniu po południu. Także że zapraszam serdecznie, wstępnie, bo najpierw trzeba to wszystko <laughs> poogarniać, jak mówię. No i a w niedzielę, moi drodzy, planuję wycieczkę, z której też chyba zrobię filmik. To będzie niespodzianka dla Was. No tak w okolicach Krakowa, tyle mogę zdradzić. I zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Jeżeli coś fajnego wyjdzie, to się oczywiście pokażę i powiem Wam, czego poszukiwałam. W niedzielę też przyjeżdża Wiola. Jezu, jak się cieszę, Wiola przyjeżdża. I nareszcie się spotkamy, nareszcie ją przytulę. Bardzo już za nią tęsknię, bardzo. My się tak widzimy raz na pół roku, wakacje czasem. Już mi się chce płakać z radości, że Wiola przyjedzie i no nie wiem, co będziemy robić jeszcze. Jesteśmy umówione do fryzjera, to na pewno. <laughs> Wspólnie idziemy do fryzjera, troszkę te moje włosy poprawię, może będzie lepiej. Że troszkę się będą bardziej kręcić, będą lepiej wyglądać, też będę je farbować. No do tej pory farbował mnie Andrzejek, niestety no już nie mam takiej możliwości, więc muszę iść do fryzjera. <laughs> Albo zafarbować się sama, ale nie wiem, czy mi się to uda, a Wiola zaproponowała takie wspólne wyjście, więc umówiłam nas. <clears throat> Idziemy razem. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy nie wyjdę jakaś straszna, później jakiejś nowej looku. No, ale to za tydzień na spokojnie i będziemy się razem, mam nadzieję, dobrze bawić. Może też gdzieś pojedziemy wspólnie. No to tyle, moi drodzy. Dbajcie o siebie, pracujcie sobie zgodnie z waszymi możliwościami, nie przejmujcie się za bardzo, jak szef nakrzyczy.
No i miłej kawki, kupcie sobie ciasteczko, <laughs> po prostu żyjcie w zgodzie z sobą i z przyjemnościami, które po prostu lubicie. Tego Wam życzę, po prostu. Dziękuję za wszystko, dziękuję i jestem wdzięczna za wszystko i zachęcam Was do powtarzania takich słów, ponieważ mają ogromną, ogromną moc. Widzę to po sobie i cieszę się, że takie dwa słowa wymawiane w chwilach radości i jakichś przyjemnych chwil działają. Jeżeli dziękujemy za coś, to dostajemy tego więcej i jesteśmy wdzięczni. Bardzo, bardzo fajna metoda na poprawienie swojej sytuacji duchowej i finansowej, i mentalnej, i zawodowej, bo nieraz ktoś szuka pracy i też włączają się jakieś takie dziwne stany umysłu, że nie można tej pracy znaleźć. Więc zachęcam do tych dwóch ciepłych słów. Dziękuję i jestem wdzięczna. Wam również dziękuję, jestem Wam bardzo wdzięczna. Dziękuję za mnóstwo cudownych komentarzy, które wczoraj dostałam w związku <clears throat> z moją radością, którą się z Wami podzieliłam. Info później, <laughs> nie chcę zapeszać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, czy ja w ogóle dam radę się z tym zmierzyć. <clears throat> Dopingujecie mnie, tak? Dziękuję, dziękuję. Dziękuję za wszystkie, wszystkie miłe słowa, miłe komentarze. Osobom hejtującym też dziękuję za krytykę, bo krytyka też rozwija i trzeba iść i cały czas się uczyć i rozwijać i robić to, co tutaj w serduszku gra. Dobrze, moi kochani, już kończę, bo muszę uciekać na terapię. Także jeszcze raz miłego dnia i pozdrawiam Was serdecznie.